Parkour Paradise, dokładnie tak. Lecimy dalej z koksem. Ostatnio zakończyliśmy tutaj na tym levelku, wskoczyliśmy tutaj i zakończyliśmy naszego tripa. Także lecimy dalej z parkourem. Mam nadzieję, że uda nam się go jakoś tutaj rozwalić i będzie git, git pięknie, nie tak jak teraz, taki wstępny skok bez rozgrzewki, dokładnie tak. Próbujemy, rozkminiamy, przechodzimy. Oh yeah. Tylko jakby to fajnie zrobić, tak sobie myślę. O, o, o. Dobra, tutaj przeskoczyłem. I wychodzi na to, że muszę się dostać tam. Tylko pytanie za 100 punktów, jak to zrobić? <laughs> Spróbuję z tego stopnia. Jest, dobra, przeszło i kolejny level. Wow. Okej, poszło lepiej niż... Aha, myślałem, dobra, spadłem, bo wcisnąłem strzałkę do tyłu w locie, gdy nie powinienem tego wciskać i to jest jakaś runda kwiatkowa, tak, kwiatkowa. Aha, tutaj jest wejście, jakby się spadło. To spoko, to dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, jestem na kwiatku numer 1. Gdzie by tu teraz pójść? Chyba tutaj, okej. Spoko, spoko, spoko. I tutaj. <laughs> Jest, dobra. Ładnie poszło. O, się zablokowałem. A co tu? Aha, okej, tu była bariera. Spoko, okej, bo tak myślałem, że a coś tak mi łatwo idzie, a tu proszę bardzo, taki troll, że trzeba było tutaj zejść. I trzeba skakać od dołu niestety. Także bardziej rozbudowany level jakiś nam się tutaj trafił. Wow, wow, wow. Jest, okej. I teraz tutaj. Ach, udało się, skaczę na dół. Wow, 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 wow. Okej. Dobra. Czyli tutaj zaczynaliśmy, okej, dobra. Byleby nie spaść na dół teraz, bo byłby przypał. <laughs> A przypału to ja nie chcę. Dobra. Kolejny poziom, kolejny poziom. O, przeskoczyłem. <laughs> A tu się nie da, rozumiem. Nie, nie ma takiej opcji, żeby tam się dało. Także lecimy tutaj. Pyk. Dobra. Uuu. God damn it. Aha. Czyli co, od tego tam? Zaraz zobaczę. Bo coś tak się tutaj dziwnie układa ten level. Bo tu chyba nie da rady wskoczyć, chyba. A tutaj? Zresztą, czekajcie. Jak tutaj... Aha, to tam villagery coś otwierały, ja się zastanawiam, o co chodzi. Nie, tutaj da się wskoczyć, okej. Okej. Po prostu nie mogę się tam zatrzymywać i jakoś tam dolecimy. Dolecimy, dokładnie tak. O, tak jak mówiłem, tak zrobiłem. <laughs> Dobrze. Dobrze, tu trzeba uważać na to kowadło. Okej. Okej.
Uuu. No i teraz się stąd odbijemy. Dobra. Pong. Jest. A tu jesteście wy, klaskacze jedne. <laughs> Tak powiem wam szczerze, że kurczę, dawno tej mapki nie nagrywałem. Tak właściwie trochę czasu minęło właśnie od ostatniego mojego podejścia tutaj. Tak sobie tak kminię dzisiaj, kurde, przecież ja tutaj mam mapkę do nagrania, w którą dawno nie grałem i tak, halo, Vertez, jak ty mogłeś o tym zapomnieć? Pyk. Prawie jak 180. Tutaj skok. <laughs> Ciach, ciach. O nie, jednak nie tutaj. A ty trollu. Hilka the troll. <laughs> Swoją drogą tutaj twórca mapy zapowiedział, że tworzy nową mapkę. Parkour Paradise. Już widziałem właśnie na Twitterze. Także niedługo będzie tutaj coś nowego. Coś kozackiego, bo widziałem screena. Także wiecie, łapeczka w górę i ja tutaj będę nagrywał dalej. Tak bez lipy. A o co w tym poziomie chodzi? Aha, mam po tych skakać na górę, dobra, bo już myślałem, że tak... Halo, coś za łatwo mi idzie. Ciach. Ciach, ciach i ciach. Aha. Chyba nie powinienem tego przeskakiwać, ale no nic, no nic, no nic. Ja sobie tutaj, o widzicie, śmiało wrócę i spadnę, bo się spacja nie wcisnęła. <laughs> Hops. Dobra, patrzcie na to. Ping, ping. Oh yeah. <laughs> Dobra. Chyba wiem, co tutaj trzeba zrobić. <laughs> Nie no, normalnie dzisiaj to mi idzie, kurde, lepiej niż zawsze wcześniej, także fajnie. A tu znowu powiedziałem, że idzie mi lepiej i będzie mi szło gorzej. Normalka. O co tutaj biega? Halo? Czy to nie jest jakieś... Nie no, myślę, że mogę zejść tutaj spokojnie. Dobra, to idziemy. O! Jakiś dziwny parkour. Aha. Uuu. <laughs> Teraz tutaj. Okej. Okay. I tutaj. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Pyk. O. O, już myślałem, że sfailowałem, a tu slime block, ale dobre. Dobre to było. <laughs> Fajne, fajne. O nie, ale to już nie było fajne. Tak właśnie w skoku już widziałem, że o kurde, sufit mi się pojawił. Uuu. O, to i teraz tutaj nie będę mógł przeskoczyć. God damn. God damn. Uff, ale na farcie się zatrzymałem. Dobra, zrobię to tutaj tak. O, tak o właśnie zrobię. Nic się nie zapadnie? O proszę tutaj.
To już? Aha, okej. Okay. Co tu się dzieje? Jakieś spadające te odłamki. God damn it. Ten level podnosi się? Czy co? Mam tu czekać? Halo, co to za blok tutaj się tworzy? Ej, tu nawet nic nie ma. Tu nie ma bloku, żebym po nim skakał. Ale to tak wychodzi, żeby z tamtego tutaj, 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 gdzieś tutaj i tutaj bym sobie, o. Bym tutaj wisiał i bym sobie tutaj wskoczył. Chyba tak. Bo stąd... Nie no, w sumie też się da, ale mi się wydaje, że właśnie z tego bloku tutaj miałbym pójść i wskoczyć. Chyba jakiś problem z wersją jest tutaj. Tak mi się coś wydaje. Wydaje. Także dobra, ja tutaj wracam do Game Mode 0. No niestety, na 1.11 gram, to ten level niestety jest zbagowany, bo rozkminiliśmy po dosyć dłuższym czasie, ale zauważalne jest coś, co nie działa. Wait, wait, wait. Czy ja mam tutaj skakać parkurem, czy o kij tu chodzi? Tam jest jakiś przycisk potrzebny. Hopa. No dobra. Rozkminiamy ten poziom. <laughs> Bo jakieś dziwne poziomy nam się załączyły. Ping. Ping. Hello. Ping. Dobra. Huhu. Takie dziwne sufity, że niby sufit, ale nie do końca. Ping, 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 ping. <laughs> I śmiesznie się potem skacze. Dobra, wbiłem się tutaj na górę. O. Czyli okej. Wcisnęliśmy przycisk, tak. Aha, i teraz nam się tutaj droga otworzyła. <laughs> Spoko. Aj, kurde. Ja to już mówię spoko, a tu mi się spadło. <laughs> Teraz będzie spoko. O, proszę bardzo. Pyk. Wyjście odblokowane. To sobie tutaj tak na szybkiego. Aha. Pójdę. Tylko nie wiem, czy teraz dam radę, jak się tutaj... Jak się tutaj mi spadło. Chyba nie dam rady. Dobra. Czyli jeszcze raz trzeba przejść tutaj <laughs> tego parkura. No dobra, skoro tak, to jak najbardziej. Aha, tutaj wyżej, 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 Vertez, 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 halo. Halo, trzeba wyżej skakać. Pyk, pyk. Dobra. Pyk, pyk.
Pyk, pyk, właśnie tak. Tu się zbijam tutaj. Podchodzimy. Super. Chunk, chunk, chunk. Okej. Pyk. Dobrą sprawę tutaj sprintu nie potrzebuję. Ale wolę używać sprint. Dobra, i jest wyjście, także <laughs> bardzo fajnie. Dobra, co ten przycisk robi? Nie wiem, ale muszę tu zejść. Halo. Dziwne, że tamto tam mi odblokowywało. Wow. <laughs> Się pośpieszyłem. Ej, halo. Ej, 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 tak szybko? No dobra. Dobra, da się zrobić, ale to już trzeba naprawdę rozkminić. Jest. Klik. Aha, chyba coś zaaktywowałem, tak? No i teraz to działa. Czyli jak? Tutaj, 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 tutaj. Dobra. Za wolno. Hop. O, jednak nie za wolno. <laughs> Udało się jakoś. Ja pierdzielę. To było niezłe. Okej, co teraz? Jakiś teren z takimi oto chmurkami. Uuu. Spadłem. Powiedzcie mi, że to nie są zabójcze króliki. <laughs> Nie są, to dobrze. Aha, to się chyba miałem z góry odbić. No dobra. Ale jeśli tutaj spadłem... A tutaj jest jakieś wyjście, dobra. No okej. Czyli wszystko jest jasne. A tam jest wyjście. Dobra, dobra. Wszystko już ogarniam, wszystko już czaję. Pęk. Właśnie tak. Pęk. Jest. No trudne tutaj są skoki w tym miejscu. Dobra, spróbuję z górnego przeskoczyć. Hop. Ho, ho. Nice. Ping. O nie! Czemu tam nie wleciałem? God damn it, to już się tak cieszyłem, że mi tak wychodzi ładnie. No nic, no nic. W każdym bądź razie ja już tutaj wiem, jak to przechodzić. Byleby teraz tylko to przejść. Tak. Dobra. That's nice, that's nice.
Nice. Może ten królik mnie tam po prostu zepsuł. O, teraz się tutaj wbiłem. No, to rozumiem. O, cześć. Cześć ludziki, jesteście parkurem? <laughs> Tak, skaczę wam po głowach. <laughs> Hej. To śmiesznie. Cześć kumpel. Wskoczę ci na głowę. <laughs> Jak się z tym czujesz? Myślę, że wręcz idealnie. <laughs> Okej. O, tutaj chyba zaczynaliśmy dzisiejszy odcinek, tak. No widzicie, jak ładnie. Chyba teraz mam tutaj wskoczyć. O, czekajcie. To bym się zdziwił. A tu jest przejście, dobra. Okej. <laughs> To nie wiem, czy bym się tak zdziwił. Okej, jest okej, jest okej. Jest. Co my mamy teraz tutaj przed nami? Dosyć bardzo dziwny rodzaj parkura, muszę przyznać. Ale nam się udało. Hop, hop. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Świetnie, świetnie. O nie, najgorzej. Czekajcie. Decydujący skok. Jest! Złoty parkour. Chyba z tego miejsca trzeba zacząć. Aha. <laughs> Zły obrót. No nie. No nie. Też nie tak, też nie tak. Dziwne miejsce. Dobra. O, super. Też super. Uff, jeszcze mnie zblokowało. W sumie dobrze, jak tak blokuje. Bo to ułatwia. O. To wygląda dosyć dziwnie. Na pewno tutaj mam pójść? Nie no, na pewno mam tam iść, bo tego miejsca tutaj nie było. Uuu. Ha! Skróciłem sobie. Dobra. Jakoś idzie, jakoś idzie tak tutaj. Bym znowu przeskoczył. I by się żarty skończyły. O, jest. Najsik, najsik, najsik. A, trawka, cześć. No dobra, no chyba na sam dół. Jak najbardziej. O nie, spadłem. Jeszcze się podpaliłem, no świetnie, jeszcze będę się palił pół dnia. Chociaż nie, tutaj damage'u nie otrzymuję. Tyle dobrze, tyle dobrze, bo jakby taki damage otrzymywać, to trochę ciasto. Ciąg. Siedzi, siedzi. No i dajesz. Był shift z mojej strony niestety.
Niestety to Minecraft 1.11, który nie uznaje zawsze przycisku Shift. No i takie buty się dzieją. Kurde, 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 dajesz. Dajesz. Aha, okej. <laughs> Okay. Przeskoczyłem bloczek. No come on, come on, come on. Niech to nie będzie najtrudniejszy parkour tutaj. Ło. Pyk. Dobra, jestem. Bez shiftu, znaczy bez, nie shiftu, tylko bez czego? Bez sprintu, o. A, tutaj jest, czekajcie, to sobie tak zrobię. Ułatwienie. Pyk, okej. Pyk, okej. Holla! Oh yeah. I teraz tutaj, aha. <sighs> Okej, jest. Tutaj, tutaj, tutaj. Tylko wiecie co? Wiem, że mogę teraz sfailować, ale... Uff, ale musiałem spróbować. Uff, jest, udało się. I teraz chyba tutaj mamy wyjście. Hop. Jej. Nice, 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 nice. A co to wybucha? Halo? Co to za wybuchy? Achievement. Houston, we have a problem. Czy jestem w kosmosie? Ło! Poleciliśmy do kosmosu. O ja pierdzielę. Jaka to jest grawitacja teraz? Hoppa! <laughs> Jakie to jest bekowe, czekajcie. Nice. Hop. <laughs> Kosmos. Nie, no genialny poziom. Ten poziom po prostu wymiata. Ciekaw jestem, co jak się sfailuje. Dobra. Pyk. Pyk. Chyba tutaj mam lecieć, tak? No na to wychodzi. <laughs> A jaki bekowy level się trafił? Nie wierzysz. <laughs> Tylko... Co teraz? Mogę tutaj zeskoczyć. Ten poziom był? Nie. Co tutaj zeskoczę? Czekajcie, bo jest rozkmina. Jest rozkmina. Równie dobrze mogę sobie polecieć gdzieś tam. I to jest chyba ostatni poziom. No nie wiem, chyba trzeba tam zeskoczyć w tamtym miejscu. Skoro tutaj tak proponuję. Także lecę. Lecę i zwiedzam mapę. Tut, tut, tut.
No hell no, chyba tam miałem lecieć. No. Ale fajnie, że mnie cofnęło. Tylko pytanko, jak ja mam tam dolecieć? Bo to był taki... No dosyć spory skok. Hop. <laughs> Poleciałem. A czekajcie, ja wiem, bo ta grawitacja mnie tutaj tak zmyliła. Patrzcie, ja mogę na to wskoczyć. Hej, właśnie. Dobra. To tak teraz powiem. W takim razie to wszystko stało się super jasne. Pyk. Właśnie tak. Wbijam tutaj. I wylądowaliśmy. Dobra, bo ja widzę, że tam się już levele kończą. A już trochę długi odcineczek jest, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się odcineczek podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Dajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Jak będzie dużo lajków, to szybciej odcinek. Tak, dokładnie tak. Także, no co. Tyle ode mnie. Na razie i cześć. Hej, hej.